Alicja, nastoletnia bohaterka naszego opowiadania, zmaga się z pragnieniem wyróżnienia się w świecie materii i stylu, wciągnięta w prąd konsumpcyjnych pokus. Jej matka, doświadczona i troskliwa, mierzy się z coraz bardziej roszczeniową postawą córki, starając się jednocześnie przekazać jej wartości, które sama uznaje za istotne. Czy wpływ otoczenia rzeczywiście zmienia nasze priorytety? Jak można nauczyć młodych ludzi doceniać to, co mają i rozumieć wartość pieniądza? Zapraszamy do posłuchania tej historii, która podda refleksji relacje rodzinne i wyzwania współczesnego rodzicielstwa.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.
Alicja spojrzała na mnie błagalnie, wskazując palcem na cekinową sukienkę na ramionczkach i z nadzieją w głosie zapytała. Mamuś, kupisz mi tę sukienkę? Byłyśmy w sklepie, który z zewnątrz wydawał się dość luksusowy. Sama raczej unikam takich miejsc, gdyż staram się rozsądnie gospodarować pieniędzmi i zazwyczaj zaopatruję się w dyskontach. Jednak moja córka Alicja póki co nie przejmowała się zbytnio cenami. Ala, zobacz, jak tu drogo. Widziałaś ceny? Ile kosztuje ta sukienka, która ci się podoba? trzysta pięćdziesiąt, odpowiedziała, lekko zawstydzona. Czy nie przesadzasz? Chcesz wydać tyle pieniędzy na sukienkę, którą założysz raz? Ja tyle nie płacę nawet za zimowe buty. Nie ma szans, odpowiedziałam stanowczo, a Alicja natychmiast się nadęła. Moja córka zawsze była dość roszczeniowa. Nie zrobiło to na mnie większego wrażenia. Od jakiegoś czasu miałam wrażenie, że próbuje mną manipulować. Nie dość, że od jakiegoś czasu mamy pewne problemy, to jeszcze odkąd zaczęła szkołę średnią, coraz częściej słyszę, Ewelina ma markowe dżinsy, Ewelina spędza weekendy w spa, Ewelina dostała nową komórkę. Zaczynało mnie to niepokoić, bo wydawało się, że Ala ceni sobie takie materialne rzeczy. Myślałam, że zrozumiała już, że pieniądze nie biorą się znikąd i nie możemy jej spełniać wszystkich zachcianek. Dotychczas nie była aż tak skupiona na rzeczach materialnych, zaczynałam podejrzewać, że Ewelina ma na nią zły wpływ. Wieczorem Ala zapytała: Mamo, mogę wyjść z Eweliną do kina? Jasne, masz przecież swoje kieszonkowe, odpowiedziałam. Już wydałam, przyznała, choć dopiero co otrzymała pieniądze. Jeśli już je wydałaś, to znaczy, że nie możesz sobie pozwolić na kino. Tak oto działa rzeczywistość. Czemu my zawsze musimy klepać biedę? Rzuciła zirytowana, a mnie puściły nerwy.
Zarówno ja, jak i mój mąż pracujemy na pełen etat, aby zapewnić jej zajęcia z angielskiego i lekcje tańca, a ona tak nam się odpłaca. Posłałam Alę do pokoju, mówiąc, żeby przemyślała swoje zachowanie, a ona, obrażona, udała się tam bez słowa. Nie mogłam się nadziwić sytuacji. Z jednej strony czułam ogromną złość, ale z drugiej poczułam wyrzuty sumienia, że zamiast porozmawiać z nią o tym, jak trudno jest zarabiać pieniądze, nakrzyczałam. Chciałam jej też wyjaśnić, że istnieją ważniejsze wydatki niż najnowsze ubrania. Po pewnym czasie zdecydowałam się do niej pójść, ale ku mojemu zdziwieniu zastałam ją nie płaczącą, a malującą się przed lusterkiem. Co robisz? Zapytałam. Maluję się. Nie widzisz? Skoro nie masz pieniędzy na kino, to po co ci makijaż? Ewelina mi pożyczy. Nie mogłam tego znieść. Nie chciałam, żeby zaczęła brać pieniądze od tej przebiegłej dziewczyny. Usiadłam obok niej i próbowałam przekonać Alę, że nie powinna się zadłużać, szczególnie, że ta sytuacja tego nie wymaga. Ala jednak zdawała się mnie ignorować i dalej nakładała tusz na rzęsy. Nie idź tam, Ala. Ostrzegam cię, powiedziałam już dość zirytowana jej zachowaniem, ale moje słowa nie zrobiły na niej wrażenia. To tylko kino, mamo. Nie przesadzaj, odpowiedziała i wyszła. Czułam się kompletnie bezradna. Wcześniej miałam z Alą świetny kontakt. Zawsze dzieliła się ze mną tym, co dzieje się w szkole, jak idą jej oceny i którym chłopcom się podoba. Teraz miałam wrażenie, że otoczyła się niewidzialnym murem i nie chciała mnie w nim widzieć. Rozumiałam, że to część dorastania, ale takie zachowanie było dla mnie nie do przyjęcia. Wróciła późno, a ja odniosłam wrażenie, że jest nieco podchmielona, co mnie bardzo zmartwiło. Ala, czy piłaś alkohol? Zwariowałaś? Jesteś jeszcze niepełnoletnia, to jest nielegalne. Kto ci to sprzedał? Ewelina jest już pełnoletnia. Kupiła mi jedno piwko. Nic wielkiego, odpowiedziała obojętnym tonem. Jej obojętność była dla mnie bardziej bolesna niż cokolwiek innego. Nie odczuwała wyrzutów sumienia, nie przepraszała, tylko obojętnie wzruszała ramionami, jakby nic się nie stało. Zachowywała się jak bezczelna nastolatka, które często widuje się w programach o trudnych młodzieżach. Nigdy nie przypuszczałam, że mogę mieć z nią takie problemy. Postanowiłam, że będzie konieczne omówić tę sytuację z rodzicami Eweliny, ale ku mojemu zaskoczeniu, następnego dnia po szkole Alicja sama mnie przeprosiła. Byłam pozytywnie zaskoczona, że jednak coś do niej dotarło. Alu, rozumiem, że chcesz zaimponować Ewelinie, ale nie możesz tak się zachowywać, tłumaczyłam córce, a ona przytakiwała z powagą.
W kolejnych dniach zauważyłam, że Alicja była jakaś smutna. Pytałam ją, co się dzieje, ale twierdziła, że to nic poważnego. Pomyślałam, że może pokłóciła się z Eweliną, szczerze mówiąc, miałam nadzieję, że tak właśnie było, ale postanowiłam nie wtrącać się w tę sprawę. Kilka dni po naszej rozmowie poszłam na zakupy. Włożyłam do koszyka trochę warzyw, kurczaka i makaron. To nie były wielkie zakupy. Wyjęłam kartę, aby zapłacić, ale pojawił się komunikat, że na koncie brakuje środków. Początkowo myślałam, że to pomyłka, więc poprosiłam kasjerkę, żeby spróbowała jeszcze raz. Bez zmiany. Wyjęłam gotówkę z portfela i zapłaciłam. Mimo to sytuacja wydawała mi się dziwna, ponieważ na koncie powinno być co najmniej pięćset złotych. Wróciłam do domu i zalogowałam się na konto bankowe. Przeglądając historię operacji, zauważyłam, że dwa dni wcześniej z konta przelano pięćset złotych. Co to miało znaczyć? Przecież niczego nie przelewałam. Sprawdziłam, kto był adresatem. Okazało się, że to konto Eweliny. Ala. Zawołałam córkę. Kiedy weszła do pokoju i zobaczyła, że przeglądam stronę banku, jej twarz momentalnie pobladła. Czy wiesz coś o przelewie pięciuset złotych z mojego konta? Zamierzasz teraz okradać własnych rodziców? Ala poczuła się jak w potrzasku, kiedy siedząc ze wzrokiem utkwionym w podłodze, nie miała odwagi spojrzeć mi w oczy. W końcu zebrała się na odwagę, by powiedzieć. Zapłaciłam już za Sylwestra i oddałam Ewelinie za sukienkę oraz kino. Zaskoczona, podniosłam głos. Co takiego? Włamałaś się na moje konto? Ukradłaś moje pieniądze? Mamo, musiałam to zrobić. Ewelina zaczęła opowiadać koleżankom w klasie, że jestem złodziejką, bo długo zwlekałam ze zwrotem pieniędzy. Nie chciałam, by tak o mnie myślano. Czyli żeby udowodnić, że nie jesteś złodziejką, okradłaś swoją mamę? Chciałam ci powiedzieć, ale nie mogłam się na to zdobyć. Teraz będziesz musiała ciężko pracować, żeby odzyskać moje zaufanie. Anuluj ten wyjazd, oddaj sukienkę i zwróć mi każdą wydaną złotówkę. Jeśli brakuje ci pieniędzy, to znajdź pracę. Ale ja się przecież uczę. Przecież nauka to nie cały dzień, odpowiedziałam stanowczo. Możesz dorobić sobie po lekcjach. Ala spuściła głowę, mówiąc cicho. Przepraszam, mamuś. Poczułam się rozczarowana. Jak mogła mnie tak zawieść? Ufałam jej całkowicie. Jednak zrozumiałam, że znalazła się w trudnej sytuacji i nie wiedziała, jak z niej wybrnąć. Chociaż wybrała najgorszą możliwą drogę, postanowiłam jej wybaczyć, bo wiedziałam, że nie miała złych intencji. Wieczorem spokojnie porozmawiałyśmy. Wyjaśniłam jej, że zaufanie jest najważniejsze i że zawsze może liczyć na moją pomoc w trudnych chwilach.
Naprawdę mi głupio, mamuś. Ewelina imponowała mi i nie chciałam, żeby miała mnie za kogoś, kto nie może sobie pozwolić na zabawę. Teraz rozumiem, że to było niemądre. Dwa dni później Ala z entuzjazmem oznajmiła, że znalazła pracę jako kelnerka. Była z siebie dumna, a ja jeszcze bardziej. Od tego czasu pracuje trzy razy w tygodniu w pizzerii, często wraca uśmiechnięta, bo dostaje napiwki. Poznała wielu nowych ludzi, w tym jakiegoś chłopaka, który bardzo jej się podoba. Wygląda na to, że będzie mieć z kim spędzić Sylwestra. Pewnego dnia zapytałam, co słychać u Eweliny. Odpowiedziała mi, że znalazła nową koleżankę, która jest równie naiwna jak ona sama. Dlatego ją przestrzegła, co skończyło się tym, że Ewelina się obraziła. Stwierdziła jednak, że to ją już nie obchodzi. Nie chce mieć przyjaciółki, która ją krytykuje publicznie. Poza tym przyznała, że miałam rację. Zapytałam więc, czy to chodzi o Ewelinę. Okazało się, że nie. Miała na myśli pieniądze. Rzeczywiście trudniej jest je zarobić, więc nie zamierza już wydawać wszystkiego na ubrania i wizyty w kinie. Dorota, czterdzieści dwa lata.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.